Od dłuższego czasu noszę się już z zamiarem poruszenia na łamach serii Dla każdego coś przykrego problemu, który bez przerwy, nieustannie i za każdym razem wypływa, jak tylko powiem, czym się zajmuję zawodowo, to znaczy badaniem gier wideo, ale także graniem w te gry wideo, bo to jest duża część mojej pracy, zarówno zawodowej na uczelni, jak i hobbystycznej na YouTubie. I to, co zazwyczaj jest podnoszone, to problem przemocy i agresji. Ba, nawet kiedyś przeczytałem w komentarzach, jak ja mogę promować gry wideo, skoro badania psychologów mówią o tym, że wywołują one agresję. No i tak się składa, że asumptem do tego odcinka i takim bodźcem do jego nagrania okazał się artykuł, który ukazał się niedawno na łamach Antywebu, w którym to w bardzo poważny sposób poruszono problem znów zza naszej wschodniej granicy, gdzie gorzeje w tym momencie wojna wywołana przez Federację Rosyjską i inwazja na Ukrainę. I w trakcie tej wojny ludzie stamtąd, konkretnie z Ukrainy, uciekają, jak się okazuje, do światów gier wideo, w których pono jest ta przemoc, okrucieństwo i agresja, od których każdy normalny człowiek chciałby uciec, zwłaszcza wtedy, kiedy ma z tym do czynienia na co dzień, prawda? No i okazuje się, że redaktorzy Antywebu skonsultowali się bardzo słusznie zresztą z psychologami, konkretnie ze Szkoły Wyższej Psychologii Społecznej w Warszawie, usiłując odpowiedzieć na pytanie, skąd właśnie wzrost zainteresowania grami wideo na platformie Steam. I to wzrost wykładniczy, dodajmy. No i skomentowała rzecz pani Monika Kotlarek, absolwentka Uniwersytetu SWPS, która zresztą pełni funkcję w tym momencie Mental Health Worker w organizacji rządowej w Sydney i jest członkinią Australian Society of Rehabilitation Counselors. I czytamy w jej wypowiedzi następującą rzecz. Gry, tak jak i książki, uruchamiają naszą wyobraźnię i pozwalają się wciągnąć w historię opowiadaną przez bohaterów. Fachowo nazywa się to imersją. Dlatego też są świetnym sposobem oderwania się od rzeczywistości, swego rodzaju mechanizmem obronnym, który w bezpieczny sposób odcina gracza od tego, co w danym momencie jest dla niego zbyt trudne lub bolesne. Tolkien mówił o tym, że to jest ten pozytywny eskapizm, nie ucieczka od rzeczywistości, tylko ucieczka do rzeczywistości, w której czujemy się bezpiecznie, spokojnie i w której przede wszystkim nawet te obrazy, które budzą szok, niedowierzanie, wstręt, awersję, obrzydzenie w rzeczywistości, w przestrzeni świata skonstruowanego, mogą być zapoznawane bezpiecznie, w laboratoryjnych warunkach, bez szkody dla kogokolwiek. Natomiast problem oczywiście polega na tym, że każdy psycholog, który wypowiada się na temat gier wideo, zawsze dodaje przecinek. Co mam na myśli, mówiąc o dodawaniu przecinka? Jedyne, na co należy zdecydowanie uważać, to to, by nie dać się pochłonąć, nie popaść w uzależnienie. A im trudniejsza codzienność, tym łatwiej się zatracić.
Wyobraźcie sobie następującą sytuację, że ktoś mówi: słuchajcie, warto przeczytać tę książkę, w ten sposób oderwiesz się od świata rzeczywistego i oj, będziesz mógł poznać historię fantastyczną bohaterów, ale uważaj, uważaj. Czytanie może uzależniać. Jak będziesz za długo czytać, możesz się uzależnić i nie przesadź z czytaniem. I tak samo możemy pomyśleć sobie o analogicznej sytuacji w teatrze albo w muzeum, mediach faworyzowanych przez szkolnictwo. Tak, tak, warto chodzić do muzeum, ale uważaj, żeby się przypadkiem nie uzależnić od tej wystawy impresjonistów, bo to jest uzależniające patrzenie takie na obrazy, które wciągają, absorbują nas. No nie zapomnij też o życiu, nie zapomnij o pracy zawodowej, nie zapomnij o szkole, o rodzinie. Nie tylko tak chodź do tego muzeum i oglądaj tych impresjonistów. Albo teatr. Tak. No nie zapominajmy, że łatwo jest pomieszać rzeczywistość spektaklu teatralnego ze światem, który nas otacza, bo ci aktorzy to tak grają realistycznie i możemy sobie pomylić, co to fikcja, a co to rzeczywistość, bo to tak się podobnie dzieje. Tutaj człowiek gra i tutaj obok nas jest człowiek na widowni, no nic to inaczej interpretować, jak to, że to jest prawda. I tylko pilnujmy, żeby przypadkiem nie pójść do tego teatru tak za dużo, za 4 razy na przykład w tygodniu, no nie, maksimum godzina na tydzień. No maksimum. Bo umówmy się, od tego się można uzależnić. Problem uzależnienia gier to będzie inny odcinek dla każdego coś przykrego, jest bardzo szeroki temat, ale zwracam wam uwagę na jeden ważny rys, który jest konieczny do tego, żebyśmy się przyjrzeli problemowi przemocy w grach wideo i temu, jakoby gry wideo miały ją indukować. Mianowicie nie jest tak, że jakieś medium inherentnie, czyli samo w sobie, uzależnia, albo jakieś medium inherentnie, czyli samo w sobie, wywołuje agresję. Są pewne okoliczności, które na to mogą wpływać, są predyspozycje indywidualne. To są wszystko reakcje psychosomatyczne w naszym mózgu, chemiczne, które mogą być powodowane przez najróżnorodniejsze bodźce. I nie da się tego przebadać w warunkach laboratoryjnych i nie ma doskonałych badań to pokazujących. Jak zatem się można za to zabrać? No, nie będziecie specjalnie zdziwieni, jak powiem, że trzeba sobie wejść do Google Scholar i na przykład zacząć sobie wpisywać gry wideo, tak? Video games, najlepiej w cudzysłowie, tak jak zawsze.
Wam powtarzam. No i co tutaj mamy od razu w Google Scholar? No mamy klasyczny przykład tak zwanego błędu potwierdzenia, czyli confirmation bias. Na czym polega błąd potwierdzenia? No otóż od razu nam Google Scholar sufluje na pierwszym poziomie video game causes violence, ale na trzecim już stopniu wyszukiwania video games don't cause violence, więc wiecie, no super sprawa, potrzebujecie napisać artykuł naukowy albo prasowy w dzienniku o tym, że gry wideo powodują przemoc, proszę bardzo, tu są badania. A może potrzebujecie na przykład, nie wiem, dla gier online albo dla Game Informera napisać, albo IGN-u tekst o tym, że gry wideo nie powodują przemocy. No proszę bardzo, tutaj też mamy dla ciebie coś, tu też są badania psychologiczne. Więc tak, to jest pierwsza rzecz, na którą należy uważać. I nie, odpowiedź w żadnej dyskusji nie powinna brzmieć, no ja mam tutaj jedne badania, które pokazują w 100%, że gry wideo powodują lub nie powodują przemocy. Więc jeżeli chcecie wyeliminować confirmation bias, nie ma nic prostszego jak wpisanie obydwu słów kluczowych w ten sposób i żebyśmy przy okazji mieli stuprocentową pewność, że faktycznie odwołujemy się do tekstów naukowych, ponieważ jako się rzekło, w psychologii społecznej przemoc i agresja są odróżniane. To znaczy agresja jest wyższą formą, niższą formą przemocy, a przemoc jest wyższą formą agresji. Przemoc dlatego może być zinstytucjonalizowana. Przemoc dlatego bardzo często objawia się w zorganizowanych działaniach. Natomiast jeżeli chodzi o agresję samą w sobie, ona może być skierowana, no nie wiem, wobec człowieka, który nas niesamowicie wkurwił, ale nawet wobec przedmiotu nieożywionego. Na przykład ja agresywnie zachowuję się wobec mojego tostera, który mnie nie słucha i za wcześnie wypluwa kromki. Czy ja używam przemocy wobec mojego tostera? No nie, używałbym przemocy wobec mojego tostera wtedy, gdybym zaczął go okładać pięściami, wrzeszczeć przeklęty toster, jak śmiesz! I zniszczył toster. Wtedy być może moja agresja przerodziłaby się w przemoc, ale to wciąż nie byłaby przemoc zinstytucjonalizowana. Więc te dwie rzeczy trzeba od siebie odróżniać i to już jest ważna rzecz, bo oznacza to, że relacja między przemocą, violence, a grami wideo będzie strasznie trudna do udowodnienia. Trzeba byłoby faktycznie przeprowadzić badania, które by pokazały korelację między ludźmi, którzy grali w Call of Duty, po czym natychmiast zaczęli się oddawać masowym morderstwom. No, gdyby tak było, to coś takiego jak masowe morderstwa pojawiłoby się wraz z powstaniem gier wideo, a niestety funkcjonuje w naszej cywilizacji od dość dawna i związane jest z wszelkiego odmiany rodzaju psychopatiami i problemami straszliwymi psychologicznymi, psychiatrycznymi. I nie ma to nic wspólnego z jakimkolwiek medium czy z jakimkolwiek dziełem sztuki. Więc wracając do naszego confirmation bias, czyli błędu potwierdzenia, Zobaczmy sobie, jak to się przedstawia. Tak? Macie 47 tysięcy wyników. Dla przykładu, gdybyśmy sobie wyeliminowali ten violence, to byłoby w tym momencie jeszcze więcej, tak? 20 tysięcy więcej wyników, więc w ten sposób jesteśmy w stanie je limitować. Ale prawda jest taka, że wciąż nie mamy pewności, że wyszukujemy właściwe badania. To znaczy, jeżeli mówimy o grach wideo, to potrzebujemy też wymienić dyscyplinę, która zajmuje się rzeczonymi grami wideo. No to sobie dorzucamy Game Studies, tak? I jeżeli sobie dorzucimy Game Studies w cudzysłowie, nagle się okazuje, że mamy 4000 wyników badań. No to ja wam teraz dam chwileczkę i zastanówcie się nad tym, dlaczego jest przy jednym przypadku 47 tysięcy wyników badań, a przy drugim przypadku 4000 badań. No z bardzo prostego powodu, mianowicie jeżeli nazwa dyscypliny, która zajmuje się grami wideo, nie jest podawana nawet jako nazwa przez psychologów zajmujących się grami wideo, to oznacza, że nie cytują oni żadnych tekstów groznawczych na ten temat, że nie mają rozeznania w tym zakresie. I możemy sobie komplikować i uszczegóławiać te wyniki wyszukiwania w nieskończoność, na przykład dopisując jakieś słowo kluczowe, które ma znaczenie właśnie w badaniach groznawczych i które jest konieczne do tego, żebyśmy właściwie rozumieli, czym jest przemoc w grach wideo. No więc jeżeli sobie na przykład dorzucimy wspomnianą imersję, czyli zanurzenie, i jeszcze sobie dorzucimy powiedzmy mechanics, ponieważ trudno jest mówić o grach wideo bez używania słowa mechanika, to nagle się okazuje, że mamy 1000 wyników wyszukiwania. I tutaj macie w dużym skrócie to, w jaki sposób wygląda właściwe robienie researchu i szukanie badań naukowych. Jak chcecie prowadzić kompetentną dyskusję, to niestety trzeba to umieć robić. I trzeba umieć dotrzeć do takich tekstów, które faktycznie odpowiadają nam na nasze zapytania. Ponieważ Google Scholar różni się od głównego Google'a tym, że on nie domyśla się na podstawie składni naszego pytania, czego potrzebujemy. Nauka też funkcjonuje w ten sposób, że raczej nie powinna dopasowywać nam tego, co pasuje do naszej bańki i do naszego confirmation bias, błędu potwierdzenia. Nie, nauka ma dostarczać nam przekrojowe badania. No i cóż, jeżeli więc chcecie szukać tekstów na temat właśnie przemocy w grach wideo, to w ten sposób. A jeżeli potrzebujecie czegoś więcej jeszcze, to najlepiej sięgnąć do pism specjalistycznych. Tutaj macie na przykład tekst Rune Kleviera z Uniwersytetu w Bergen, który wprost pisze o grach wideo It's not the violence stupid, recenzując swoją drogą świetną książkę na temat przemocy w grach wideo wydaną przez Bloomsbury, czyli Violent Games, Rules, Realism and Effects Garetha Schotta, który skądinąd w rzeczonej książce bardzo dobrze, wydaje mi się, naświetla ten problem. No i teraz pokrótce, jak nakreśla ten problem Gareth Schott, żebyś to nie było takie gołosłowne i żebym tylko wam nie powiedział, że o, jest fantastyczna książka, która odpowiada na ten problem. No więc lecimy, moi drodzy. Jeżeli sobie zajrzymy na stronę bodajże 176 rzeczonej książki, to dowiemy się, że agresja jako taka jest przede wszystkim stymulowana czy wywoływana przez strach i towarzyszy jej bardzo często gniew. Natomiast rozgrywka jako taka, play a game to są dwie różne rzeczy, pamiętajmy, nie bez powodu mówimy gaming na czynność grania w gry komputerowe, a nie playing. Więc rozgrywka jest motywowana raczej i związana z pozytywnymi emocjami, jak na przykład satysfakcji z pokonywania różnorodnych trudności albo wrogów, no i wreszcie tego wrażenia, że osiągnęliśmy coś, że zeksplorowaliśmy świat, że poznaliśmy fabułę, że udało nam się pokonać tego trudnego bossa w Dark Souls. Ale możecie mi powiedzieć natychmiast, no zaraz, zaraz, Krzysztof, przecież ty jak grałeś w Soulsy, to się wściekałeś i denerwowałeś i jak możesz mówić, że to nie jest związane z agresją? Przecież ewidentnie właśnie Dark Souls wywołuje agresję. To teraz ja powiem wam coś takiego. Wyobraźcie sobie, że idziecie sobie ulicą, tak? I za każdym razem, jak idziecie do sklepu po bagietkę, to wypieprzacie się na chodniku na tej samej krzywej płycie chodnikowej. No powiedzcie mi, kiedy padnie pierwsza kurwa? Za pierwszym razem, 10. razem, 40. razem, 400. razem? Kiedy zdenerwujecie się i zaczniecie mówić, niechże ktoś wreszcie naprawi ten chodnik, nie da się tutaj chodzić, to jest kompletna paranoja. Czy będziecie mówić, a to po prostu tak życie, no czasem tak bywa, że płyta chodnikowa jest krzywo. Agresywne zachowania związane są z tym, że przydarza nam się coś, co właśnie wywołuje nasze zdenerwowanie i mamy poczucie niemocy i właśnie braku sprawczości. Gry wideo redukują zachowania agresywne, jeżeli są dobrze zaprojektowane właśnie poprzez zwiększanie naszej sprawczości w świecie. Frustracja, którą osiągamy, najczęściej bierze się właśnie z tego, że nie mamy na coś wpływu. No ja na przykład i wielu z was, jak oglądacie serię Dla każdego coś przykrego, jesteśmy sfrustrowani tym, jak wygląda kultura i edukacja w Polsce, no głównie dlatego, że nie za bardzo jedna osoba jest w stanie cokolwiek z tym zrobić. W związku z powyższym człowiek narzeka, denerwuje się, rantuje i tak dalej, i tak dalej. Co nie zmienia oczywiście faktu, że można starać się i próbować to zmienić, ale nie wyeliminujemy tej agresji i nie należy się jej wstydzić, ponieważ gniew jest naturalną emocją. I oczywiście w momencie, w którym takiego rodzaju zachowania agresywne zmienią się w przemoc, na przykład ja wkurzony na tę płytę chodnikową pójdę do zarządu dróg miejskich i zacznę do wszystkich wrzeszczeć, albo jeszcze gorzej zacznę używać przemocy, no to wtedy właśnie będzie to przemoc, tak? To już nie będzie wyłącznie agresja, to nie będzie moja frustracja wynikła z czegoś, że coś jest źle zaprojektowane.
I dolary przeciwko orzechom, że te wszystkie śmieszne filmy, które oglądamy sobie w sieci, że ha, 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 gamer rage, o, jak się denerwuje, bo stracił login do World of Warcraft, a, beka z typa, ha, ha, ha. No nie, bo zainwestował w tego World of Warcraft 400 godzin swojego życia i nagle stracił dostęp. No to wyobraźmy sobie, że straciliśmy dostęp na przykład do naszego garażu, w którym sobie pucowaliśmy nasz samochód i tutaj sobie silniczek dokręcaliśmy i coś tam sobie dokupywaliśmy do niego i malowaliśmy go i w ogóle tak przepięknie sobie pracowaliśmy nad nim parę miesięcy na przykład. I co? I w którymś momencie okazuje się, że jest problem. To znaczy, że rzeczony samochód jest dla nas niedostępny. Nie mamy kluczy, straciliśmy je. I co powiemy? A, co tam, nie, nic nie szkodzi. No, trudno. No nie, nie powiemy tak. No i właśnie tu jest klucz całego problemu, żeby patrzeć na to nie z perspektywy konkretnego medium, tylko patrzeć w całym kontekście, jak ta sytuacja się rozwija, o co w niej chodzi, a nie wnioskować w taki sposób, żeby mylić następstwo z przyczynowością. To, że zachowanie agresywne jest następstwem tego, co widzimy na ekranie, nie oznacza, że jest to przyczyna. Przyczyna może leżeć w czym innym, w naszej wewnętrznej frustracji, w tym, że na przykład ktoś na nas napiera, mówiąc, że powinniśmy grać w tę grę lepiej. Albo może się brać z tego, że wiemy, że za pół godziny nam się kończy czas na komputer i jesteśmy zdenerwowani, że jakaś sytuacja w grze uniemożliwia szybszą progresję. A albo możemy być zdenerwowani na to, że ktoś zabagował grę, nie przetestował jej na etapie quality assurance i testowania, wskutek czego nasze doświadczenie jest uboższe. Po prostu. Jest jeszcze drugi argument, który na razie wam przytoczę, bo jako się rzekło, ta seria będzie dłuższa, bo problemu przemocy i agresywnych zachowań w grach wideo nie da się zaadresować 15, 20 czy nawet 30 minut. Więc argument, który najbardziej lubię przywoływać, pochodzi z książki Logic and Structure of Computer Game. Ona została wydana przez Uniwersytet Poczdamski i redagowana jest przez Stephena Gunzela między innymi. I w rzeczonej książce jest bardzo ciekawy artykuł Jochena Venusa pod tytułem Simulation versus Self-Action. O co chodzi w tym artykule? Jaki jest jego najważniejszy punkt, do którego zmierza? Moim zdaniem jest to to zaznaczone zdanie. If we play a first-person shooter, jeżeli gramy w grę pierwszoosobową, która reprezentuje gatunek shootera, w Polsce się mówi niestety strzelanka, per analogiam do skakanka, co jest straszne. Na przykład zostajemy zanurzeni w wirtualnej rzeczywistości obrazów, które zachowują się w określony sposób, ale nie zanurzamy się w samej czynności strzelania.
Doświadczenie strzelania, a nie czynność strzelania. Natomiast można byłoby nawet rzec, że ta czynność strzelania jest pokazana, zareprezentowana w grze w taki wyobcowany i wystylizowany sposób, że pozwala na to, żeby uobecniać się w świecie tym fikcyjnym w sposób sztuczny, artystyczny właśnie, charakterystyczny dla sztuki i żeby doświadczać raczej strzelania niż symulować to doświadczenie. To jest kluczowe rozróżnienie i do jego zrozumienia konieczne jest zrozumienie również tego, czym są dzisiaj gry wideo. Gry wideo to nie są i nigdy nie były symulacje. Symulatory to jest osobny gatunek, czym innym jest symulator i do czego innego służy. Symulator służy do tego, żebyśmy przygotowali się do wykonywania jakiejś czynności, przećwiczyli ją w bezpiecznym, wyizolowanym środowisku. I w związku z powyższym symulator musi być zaprojektowany tak, żeby nie różniło się wykonywanie tej czynności w wirtualnym środowisku od wykonywania jej w środowisku niewirtualnym, fizycznym. W grze wideo o to nie chodzi. Przecież gra wideo projektuje mechaniki, które sprawiają, że możemy, nie wiem, pluć kulą ognia z kostura. Nie jesteśmy w stanie sprawdzić, w jaki sposób można to robić w świecie rzeczywistym, prawda? Tak samo, nie wiem, samo doświadczenie strzelania czy walki z bossem, one są alienujące, one są wystylizowane, nie mają nic wspólnego z doświadczeniami tego typu, które moglibyśmy poznać w naszej rzeczywistości. A zatem nie są to symulatory. Czym są zatem gry wideo? Gry wideo są wirtualnymi światami, w których możemy wcielać się w rolę. Jeżeli wcielam się w rolę komandosa, żołnierza sił specjalnych, maga ognia plującego Armagedonem, ja nie symuluję moich zachowań w świecie rzeczywistym, ani nie trenuję do strzelania czy z karabinu M16, czy z kostura kulami ognia w świecie rzeczywistym. Ale co zabawne, zauważcie, że zwykle właśnie mówi się tak o grach wideo, które są realistyczne, że to one są takie groźne. To fascynujące swoją drogą, ponieważ zauważcie, że zupełnie inaczej jest w literaturze. Literatura realistyczna, która odwzorowuje naszą rzeczywistość, ląduje w lekturach szkolnych, ponieważ ona pokazuje nam świat zewnętrzny, uczy nas o realiach epoki, dzięki niej możemy się pono dowiedzieć o tym, jak wygląda świat, jak funkcjonuje, co z tego, że świat ten zwykle już nie istnieje od 200 lat. Natomiast fantastyka to jest to wstrętne, okropne, paskudne, nic nam nie mówi, to wszystko jest wymyślone. A w grach wideo jest jakoś odwrotnie. W grach wideo, jeżeli plujemy kulami ognia, to w porządku, to możesz tam dokonywać ksenocydu, zabójstwa obcych, czyli jak to ujął Orson Scott Card, możesz sobie strzelać z kul ognia i wszystko wypalać. Nie, no to w porządku. Ale brońcie bogowie, żeby strzelać białym pociskami z białym fosforem z karabinu M16, jak w Six Days of Fallujah. Nie, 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 no to to jest zbyt realistyczne. Kiedyś nawet Polski Czerwony Krzyż, nie, Międzynarodowy Czerwony Krzyż nawet zajął stanowisko, że Reguły konwencji genewskiej powinny być przestrzegane w grach wideo. Szkoda, że nie zajmuję analogicznego stanowiska w odniesieniu do Rosjan atakujących Ukrainę, łamiących reguły konwencji genewskiej, ale wiecie, tutaj troszeczkę mniej bezpiecznie jest międzynarodowym organizacjom zajmować tak stanowczo stanowisko. A dlaczego te reguły konwencji genewskiej miałyby być zachowywane tylko w grach realistycznych? Czemu nie w grach, w których na przykład zabijamy obcych? Czy to też nie uczy niewrażliwości? Ja myślę, że nawet bardziej, bo uczy niewrażliwości na innego, uczy nas, że jeżeli ktoś jest innego koloru skóry, innej seksualności, innej rasy, to furda, można zabijać. Jeżeli nasz, to nie, nie, wtedy nie wolno. A fantastyka właśnie uwrażliwia nas na inność, pokazuje, że zabójstwo innego to jest coś równie strasznego jak zabójstwo kogoś, kto jest nasz. Więc to jest ciekawe, że nie jest rozpoznany ten problem w odniesieniu do literatury, w odniesieniu do filmu, ale jakoś stygmatyzuje się za to gry wideo, ponieważ jest takie przekonanie, że one symulują rzeczywistość, odwzorowują ją. To nie jest prawda. Gry wideo wytwarzają rzeczywistość. Gry wideo są jedynym medium, w którym nie da się opowiedzieć historii, zanim nie skonstruujecie w nich świata. Więc zawsze ten świat będzie skonstruowany, zawsze będzie sztuczny i nigdy nie będzie pełną symulacją świata rzeczywistego, tak długo, jak długo nie będziemy w stanie włożyć kombinezonu, wziąć karabinu, który będzie dokładnie tak samo ciężki jak M16 i mieć dokładnie odwzorowane doświadczenie strzelania w świecie rzeczywistym w formie rzeczywistości rozszerzonej, czyli augmented reality. Tylko wtedy. Tylko wtedy jesteśmy w stanie powiedzieć, że gra wideo będzie uczyć strzelać do innych ludzi. W innych przypadkach gra wideo jedynie pozwala na wcielenie się w pewną rolę, doświadczenie strzelania, jak to mówi Jochen Venus. Nie symulowanie czynności strzelania, ale wizualizacja doświadczenia bycia żołnierzem, bronienia ludności cywilnej, atakowania przyczółku wroga, wcielania się w pozycję generała wojsk, co prawdopodobnie wielu z nas nigdy nie będzie dane. Gry wideo właśnie to umożliwiają i dlatego są fascynujące i dlatego również muszą być badane nie tylko przez psychologów, ale przez psychologów, którzy mają kompetencje groznawcze, którzy wiedzą, czym są mechaniki, czym są afordancje, czyli sytuacje umożliwiane w grze przez mechaniki, czym się one różnią, czym jest imersja, jak działa imersja, czym się różni od koncentracji. Jeżeli psycholog tego nie wie, nie jest w stanie kompetentnie zbadać ani tego, czy gry wideo wywołują zachowania agresywne, ani tego, czy gry wideo nie wywołują zachowań agresywnych. I macie dowód ilościowy. Jeden z dowodów empirycznych, jaki możemy pozyskać. Z 77 tysięcy publikacji na ten temat zeszliśmy do 1000. I gwarantuję wam, że w momencie, w którym byśmy jeszcze bardziej uszczegółowili to nasze wyszukiwanie, zaczęli wpisywać nazwiska badaczy, którzy się w tym specjalizują, na przykład Jochena Venusa, na przykład autora książki, którego wam przywoływałem, to nagle by się okazało, że tych publikacji będzie 100, albo 50, albo 20, albo 4.
I dlatego właśnie musimy uczyć się wyszukiwania informacji, oddzielania ich, filtrowania. Rocznie na świecie przybywa kilkaset tysięcy publikacji naukowych w jednej dziedzinie, co dopiero w całej nauce, więc filtrowanie tych informacji jest absolutnie i bezwzględnie konieczne. I w kolejnych odcinkach tej podserii dla każdego coś przykrego poświęconej grom wideo i przemocy w grze wideo pokażę wam też, jakie są główne błędy robione przez rzeczonych psychologów w ich badaniach, jak ich unikać i jakich badań szukać. I przede wszystkim, jakie badania zostały przeprowadzone, które pokazują na bardzo przekonujących argumentach, że gry wideo przemocy nie wywołują. A na razie starajmy się pokazywać wszystkim to właśnie, od czego zaczęliśmy dzisiejszy odcinek. Jeżeli ludzie, którzy doświadczają koszmaru wojny, uciekają do światów gier, ewidentnie szukamy tam części ukojenia. Nawet jeżeli to ukojenie wiąże się z frustracją, ze zdenerwowaniem albo z narażeniem na oglądanie obrazów przemocy, to wciąż jest to ukojenie katartyczne, wywołujące w nas katarzis, oczyszczenie i chwilowe zapomnienie o prawdziwym dramacie i prawdziwych problemach, które dotykają nas i nic nie jesteśmy w stanie niejednokrotnie z nimi zrobić. Więc odbieranie ludziom tego poprzez budowanie w nas fałszywego przekonania, jakoby to gry wideo jako medium odpowiadały za wzrost zachowań przemocowych i podpieranie tego lewymi statystykami ludzi, którzy się nie znają na tym medium, ba, niejednokrotnie nie grali w żadną grę wideo, jest błędem poznawczym i to bardzo niebezpiecznym błędem, bo prowadzącym do budowania w nas znowu fałszywego przekonania, że gry wideo nie są formą sztuki. Gry wideo są formą sztuki. Co więcej, jedną z najdoskonalszych. Bo tylko w grze wideo jesteśmy w stanie obejrzeć film, obejrzeć serial, przeczytać książkę i komiks, czego nie jesteśmy w stanie powiedzieć o innych nieinteraktywnych mediach przeze mnie wymienionych w odniesieniu do samych gier wideo. Gra wideo jest medium doskonałym i dlatego też powoduje najwięcej problemów, jeżeli chodzi o jej badanie. Ale to nie sprawia, absolutnie nie i nie powinno, by z tą większą łatwością obarczać gry wideo problemami, które były w naszej cywilizacji przez wieki, niezależnie od tego, jakie tworzyliśmy formy sztuki. Do następnego!